Dobry wieczór. Słuchajcie, są z nami dwaj panowie. Jest Rysiek Bazarnik, który stworzył ten mały instrumencik, który stoi w naszej strefie i który był mistrzem ceremonii i dzięki niemu to wszystko się działo. A byliście z nami, więc wiecie, co się działo. Mamy specjalnego gościa z, z Londynu, Raymonda Marshalla, który tak naprawdę, żeby dopełnić wszystkich formalności, musi powiedzieć, czy się udało. It's your time.
Good evening, Woodstock.
Siema Woodstock!
On behalf of Guinness World Records, I would like to thank Woodstock people and Play.
W imieniu Księgi Rekordów Guinnessa chcę podziękować ludziom Woodstocka i Play.
To set this record, we needed two hundred and fifty people playing the same drum for a minimum of five minutes.
Żeby ustawić ten rekord, potrzebowaliśmy dwieście pięćdziesiąt osób w jednym momencie grających na tym samym bębnie przez pięć minut.
It gives me great pleasure to announce that today a total of two hundred and sixty-three people played for five minutes and thirty seconds, setting a new Guinness World Records title.
Z wielką przyjemnością ogłaszam, że dzisiaj dwieście sześćdziesiąt trzy osoby grały przez pięć minut i trzydzieści sekund, ustanawiając nowy, światowy rekord Guinnessa!
Congratulations, you are officially amazing.
Gratulacje, jesteście oficjalnie niesamowici!
Finally, I would like to present the certificate to Eva from Play.
Teraz zaprezentuję certyfikat tego wspaniałego rekordu Ewie. Zagraliśmy razem, zagraliśmy w największej orkiestrze świata. Dzięki wielkie, Woodstock!
Podziękujcie panu, bo być może będziemy bili rekord za rok, ilu tutaj was przyjedzie na wielki koncert i pan będzie musiał wszystkich policzyć. Ilu was jest? Dużo? To dajcie znać, że jest was dużo. Okej, dziękujemy Guinnessowi, dziękujemy Playowi, dziękujemy, że rekord żeśmy ustanowili i że za rok, bo przystanek Woodstock ma to do siebie, że ciągle padają jakieś rekordy. Thank you very much. This is big concert. A co ja będę gadał? Ale pan wszystko zrozumiał. No mamy rekord, bardzo się cieszymy. Za